I jakoś mu wytłumaczę, że musiałeś iść. Dziękuję ci. Bardzo.
Szybko!
O czym pan mówi? Kim pan jest?
Przecież szukasz siostry, prawda?
Skąd mnie pan zna?
Twoja siostra jest w niebezpieczeństwie! Pośpiesz się!
Moja siostra, mówi pan.
Tak, ratuj ją!
Odbiło panu? Nie mówi pan o mojej siostrze.
Na co jeszcze czekasz? Leć do niej, zanim będzie za późno!
Ale dokąd?
Renegaci trzymają ją w jednym z mieszkań przy Prince Gabriel Passage, obok starego hotelu. Zginie, jeśli tam nie pójdziesz. Musisz ją uratować. Nie stój jak kołek, tylko ratuj swoją siostrę.
Okej, okej, już lecę. Jesteś ranna?
Nie dotykaj mnie!
Nie bój się, nic ci nie zrobię. Kim jesteś?
A ty?
Chcę ci pomóc. Przysłał mnie jakiś starzec.
Nie znam cię.
Jestem Aiden.
O czym ty mówisz?
Szybko, uciekaj!
Ale niedaleko jest wiatrak.
Spotkamy się na zewnątrz.
Będę tam czekać.
Sprawdź, co u tej szmaty.
Nic ci nie jest?
Braciszku! Nie znamy się, ale musisz udawać mojego brata.
Udało ci się! Wiedziałem, że się spiszesz, chłopcze! Ani na moment nie zwątpiłem.
Ale
Odwagę odziedziczył po tobie, dziadku. Walczył z porywaczami tak dzielnie, jak ty z pożarami.
40 lat dowodziłem świetną drużyną strażacką. Żaden pożar nam się nie oparł.
Dziadek ma demencję. Wziął cię za swojego wnuka, który zginął kilka lat temu, ale dziadziu nie pamięta.
zawsze byłeś moim bohaterem, dziadku. Wierzyłem, że ty byś nawet piekło zagasił.
A daj spokój, prawdziwy strażak piekła się nie boi. Ale że uratowałeś siostrę, teraz to raczej ty jesteś bohaterem.
Wracajmy, zaparzę ci herbatę.
No, byliśmy niesamowici. To były czasy.
I jakoś mu wytłumaczę, że musiałeś iść. Dziękuję ci. Bardzo.